Drużyny.
Witajcie, to drugi odcinek. Bardzo się cieszycie, na pewno.
Aha.
A opony jak się nazywają?
O ile ktoś to obejrzy.
Jak się nazywają opony?
Nie wiem. Masz tam pokazane oponę taką narysowaną.
No nie ma opon. Bo no jestem w safe house'ie.
Wchodzisz w Safe House'a,
To są tylko felgi.
Customizations i Performance Shop.
Performance.
Tak. I tam sobie coś wybierasz.
Teraz muszę zamontować szyby nowe. I obniżenie samochodziku.
Ja sobie już obniżyłem mojego dziada.
Jak się to zapisuje?
I wychodzisz i klikasz save. A co?
Finish customization.
Dobra.
I teraz performance shop, tak?
Tak. Jak chcesz sobie obniżyć.
Ale ja chcę zmienić sobie...
Szyby.
Nie, koła. Opony.
Opony. No to opony chcesz mieć lepsze?
Tak.
Czy felgi?
No, żebym szybciej jeździł, o to mi chodzi.
Opony. Ale niekoniecznie opony, możesz też silnik. To klikasz to Performance Shop.
No i co teraz?
I tam sobie wybierasz silnik, opony.
O, mam opony jakieś dwugwiazdkowe.
Może wygrałeś jakieś opony.
Ale mało dają. Nic nie dają praktycznie.
Tam ci pisze ile procent do czego.
No wiem. I obie dają mi to samo.
A masz jakieś w inwentory?
No.
To sobie jedne załóż, a inne sprzedaj. A te drugie sprzedaj.
Wiem.
Ja biorę sobie mapę i... Gdzie lecimy?
Nie wiem. Jak się to sprzedaje, cholera? Jak się sprzedaje, Olaf?
Przeciągasz.
Dokąd? O, już sprzedaję chyba.
Construction. Dobra, ja się tepam na construction.
Construction route, tak.
Tak. Bo tutaj zwykle jest dużo fajnych graczy do opykania.
Silnik se kupię lepszy chyba. Za ile kupić sobie?
Za 32 tysiące sobie kupić?
Kup se.
Z miłą chęcią. Dobra, ubyło mi trochę hajsów. Back to safe house. O, teraz to autko jest całkiem ciekawe. Zobaczymy, jak teraz jeździ. Tepam się do ciebie, Olaf.
No.
I jeszcze jeden wyścig i to było na tyle.
To będzie króciutki odcineczek.
No, taki króciuteńki. Króciuteńki, taki tici, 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 tiku, tiku. <laughs> What the fuck? Ej, co się, czemu to się tak długo ładuje? Olaf, stój w miejscu!
Stoję.
Kolega mi męci, żebym mu dał suby z Multikont. Dobra, Olaf, wbijamy.
No, wbijamy.
3, 2, 1, szybko, wbijamy.
No, wbijamy, wbijamy. Joinam.
Ja też. O, udało się.
Dobra.
Patrz, przyspieszyłem sobie autko.
O nie, masz lepsze ode mnie teraz.
Nie.
Tak, masz, ale masz więcej koni.
Ile ma? A gdzie to się sprawdza?
Koników. Kucyków masz więcej. Piszę tam z boku.
Mam 209. A, mam 291.
Overalla. No.
Mam najwięcej na razie koniów.
Nissan Silva. Chciałem go mieć, ale nie wybrałem.
Czemu?
Nie wiem, bo nie podoba mi się.
Dobra, chodź, coś ściskamy tego gościa?
Nie.
Czy ciśniemy?
Bo wtedy on wyjedzie do przodu, a my zostaniemy z tyłu.
Kurde, bo on mnie tutaj taranuje, Olaf, help me.
No to gazu. Gazu ciśniesz i uciekasz na bok.
O, Olaf. No nie, bo mnie staranował już. Już padłem. Tak jakby.
Już padłem.
Weź go staranni, no.
Dobra, jak mnie dogoni, to go będę taranował.
On ci nie dogoni.
Dogoni mnie za momencik.
Ja sobie zbieram teraz. Nie wiem, na co sobie teraz zbierać. Nie mam na co sobie zbierać w tym autku. Na silnik sobie pozbieram, bo silniki się rzadko wygrywa.
Ja już sobie ulepszyłem silnik. A to nitruję sobie. Why not? Szkoda, że nie mam trafika, bo mu dowalił. Ola, weź mu rury rozwal.
Rozwaliłem.
Oby w nie wpadł. Ta, rozwaliłeś. Mhm.
Jedne rozwaliłem, drugich mi się nie chciało hamować.
No fuck, jeszcze czołówka z trafikiem.
Ojej. Chyba już wiem, które będziesz miał miejsce.
A to wszystko dlatego, że mi nie pomogłeś. No, ja sam musiałem się z nim taranować, a ty sobie jechałeś i zająłeś sobie pierwsze miejsce.
Hehe.
Dzięki za pomoc, wiesz?
Nie ma za co.
Tym razem to ciebie staranuję.
Dobra. Ja już w lobby, Andrzej in event. No nie wierzę.
No bo przez ciebie, bo mi nie pomogłeś.
Dobra, to teraz ci pomogę.
Bo jesteś świnią.
Ty jesteś świnią, ale okej.
Ty jesteś świnią, bo mi nie pomogłeś.
A ty jesteś świnią, bo nie umiesz jeździć.
Tylko sobie jechałeś i zająłeś sobie pierwsze miejsce.
A ty jesteś świnią, bo nie umiesz jeździć.
Ja umiem jeździć.
Nie umiesz.
Umiem.
Nie.
To co, może to moja wina, że mam takie słabe auto, które nie potrafi staranować drugiego?
Nie.
No widzisz, dojechałbym, gdyby nie to, że tamten mnie staranował.
Dobra, to nic. Dobra, teraz ściepa, bo tego typa się boję trochę.
Którego?
No ani tego, ani z Jakubem 8888. Jachwy 8888.
O nie. Sam se z nim walcz.
Okej.
Masz lepsze od niego auto, więc nie masz się czego bać.
A Mini Miki? Mini Miki ma lepszy ode mnie.
Więc na niego może być zrzuta. O fuck, wbił jeszcze lepszy.
Okej. O nie. No to już wiemy, na kogo robimy zrzutę.
Na którego? Na najlepszego.
No, raczej. Czyli na mnie?
No dobra, tylko ja jestem w tej tylnej.
Dobra, ja mówię, ja postaram się.
Ja jestem z Minimiki. No nie, znowu z tyłu!
Dobra. Oberwał. Dobra, poszedł gdzieś. Jeździ po drzewach. A nie, wyprzedził mnie.
Ja pierdzielę, co to się dzieje?
Jaki on ma lagi, ten czerwony.
Papa Mini Miki. Poszedł.
I co? Skasowałeś dziada?
No, wyprzedziłem go.
Dobrze.
Bo jestem szybszy od niego. Ale teraz... Ale siedzi...
Ja starałem się tego Jurgia Jeliczowa skasować, ale mi nie wyszło.
<laughs> Jeliczowa, tak. Dobra, tamten jest już z tyłu. Spuść rury może.
Spuściłem?
Ale te tam dalej.
Nie. Bo przy nich się bardzo dużo traci, jak się spuszcza. A ja nie lubię spuszczać z rury.
Spuścił jakiś debil je.
Skok!
O fuck! Co to było? Tam był trafik!
Dobra, drugie miejsce mam niestety.
Ja będę czwarty. Dobra, jeszcze jeden wyścig. Dobra, nie jest aż tak źle. <laughs> Mogło być gorzej.
No. Tylko ten w Dodge'u Chargerze ma bardzo słabego neta.
Dobra. Klikaj res again. Klikaj res again.
No wiem, raczej ja to klikam. Który ty masz level? Ty masz 9. To ja postaram się doekspić do 9, jak ty będziesz w kościółku. A ile ty będziesz w kościółku? Andrzej. Andrzej? Hachlo? Hachlo? Nie słychać cię? O ile mnie słychać? Hachlo?
No, halo.
Hachlo, okej. Dobra, wyścig się zaczyna. Ale mam gaz, no nie.
O.
Ajaj.
Jakiś gościu mnie staranował i znowu jestem ostatni.
Mnie też staranował, więc się nie bój. Trafik! Dobra, ja jestem drugi.
Ja się wolno rozpędzam. Staranuj tam kogoś.
No właśnie staram się staranować tego, co pierwszy jedzie, bo on jedzie wolno. Mam od niego szybszy wóz. Taki sam chyba.
Trafika ktoś staranował.
Wiem, widziałem.
I on dostał magnesowego trafika. Ten, co idzie pierwszy. I jestem przed nim.
Ja jestem trzeci.
To dobrze, jedziesz. Możesz dogonić, bo ten słabo jeździ. To go masz szansę go dogonić. Andrzej Bossa.
Cisnę co tchu.
Mhm.
Ty sobie jedziesz pierwszy. Nie, nie dogonię go, bo mam słabsze autko od niego.
Co?
Fuck, dogania mnie powoli.
O nie. Mnie dogania.
Mnie też tu podogania.
Ale ja chyba zdążę wygrać. Dogoniłby mnie, ale się zbyt szybko
Patrz, patrz, ej Olaf, zobacz. Patrz, jaka końcówka. Jadę, jadę przed nim, jadę przed nim, czy będę trzeci? Trafik! O, dzięki, w dupę mnie kopnął i zająłem trzecie miejsce. Jest, Olaf, udało mi się.
Brawo!
Bo wrąbałem się w trafikę, mało brakło. Dobra, Olaf, to by było na tyle z drugiego odcinka. Więc trzymajcie się i do zobaczenia w następnym. Cześć! Dobra, cześć Olaf, ja kończę.
Dobra, to ty kończysz?